To jest ważny moment dla przede wszystkim mieszkańców naszego pięknego miasta Prudnika, bo dzisiaj oddajemy inwestycję, która w dużym, w dużej mierze zwiększa bezpieczeństwo przede wszystkim w ciągu ulic Ogrodowej, Chrobrego i Kochanowskiego. Jak pamiętamy, te ulice no, były, że tak powiem, zaniedbane pod względem bezpieczeństwa, pod względem oświetlenia. Natomiast zakres, zakres prac, które zostały wykonane, to jest przede wszystkim tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów jezdni, co składa się na prawie jedenaście tysięcy metrów kwadratowych. Jest trzy tysiące osiemset metrów kwadratowych chodnika. Są ścieżki pieszo-rowerowe, bodajże pięćset sześćdziesiąt metrów dokładnie, ale co najważniejsze, jest osiem przejść, bezpiecznych przejść dla pieszych, jest oświetlenie, zostało zrobione odwodnienie, zostały wykonane parkingi, jak również postawione zostały wiaty śmietnikowe, co naprawdę też ułatwia życie naszym mieszkańcom. To jest kolejny krok do tworzenia Prudnika jako miasto bezpieczne, jako miasto nowoczesne. W tym momencie burmistrz również pojechał do Warszawy, aby pozyskiwać nowe środki na kolejne inwestycje i to jest kolejny krok do tego, aby te inwestycje w naszym pięknym mieście realizowały się i myślę, że tak będzie. To jest dobry kierunek. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim, którzy, którzy się przyczynili do, do tego sukcesu, zarówno wykonawcy, jak i projektantowi czy inspektorowi nadzoru inwestorskiego, którzy naprawdę dużą pracę wykonali. Chciałbym podziękować wszystkim pracownikom urzędu, szczególnie, szczególnie Wydziałowi Inwestycji, Zamówień Publicznych, którzy z tą inwestycją mieli naprawdę bardzo dużo pracy. Za to im wszystkim bardzo dziękuję. Jestem szczęśliwy i dumny z tego, że, że dzisiaj w symboliczny sposób możemy otworzyć tą piękną drogę, która łączy zarówno li-, ulicę Nyską z ulicą Batorego poprzez Ogrodową, Chrobrego i Kochanowskiego. Całkowity koszt inwestycji to jest blisko sześć i pół miliona złotych, natomiast cztery miliony sześćset pozyskaliśmy z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Jeżeli chodzi o terminowość, terminem ostatecznym początkowo był połowa tego roku, czyli czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego, ale no niestety wiadomo, ze względu na ubiegłoroczną powódź prace się opóźniły, były prace dodatkowe, dlatego w dniu dzisiejszym jest uroczyste otwarcie tej drogi.
Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg Lokalnych będzie funkcjonował, dlatego że proszę pamiętać, o czym przypominam, jeśli chodzi o środki unijne, pomoc unijna kończy się na drogach wojewódzkich, czyli drogi krajowe, autostrady, eski, drogi wojewódzkie. Drogi lokalne, powiatowe i gminne to jest zmartwienie każdego państwa członkowskiego, więc chcąc poprawiać tą infrastrukturę, my nie możemy z takiego rodzaju wsparcia zrezygnować. Czy ono będzie wystarczające? W odczuciu powszechnym pewnie nie. Natomiast pieniądze, które na ten cel były dysponowane, wspominał Pan o tym, o tych terenach, które najbardziej ucierpiały, to przypomnę, że w ubiegłym roku nabór zwiększony, znaczy alokacja środków zwiększona o ponad trzydzieści milionów złotych spowodowała, że dla wszystkich gmin na terenach popowodziowych, które były wcześniej objęte stanem klęski żywiołowej, dofinansowanie wynosiło sto procent, czyli nie było żadnego udziału własnego w ramach naboru Funduszu Dróg Samorządowych. Była to decyzja bardzo potrzebna, jednocześnie spójna z dysponowaniem środków na odbudowę po powodzi, bo jeżeli tam sto procent i też na infrastrukturę drogową, mosty, przepusty, to dlaczegoż w naborze oczekiwać partycypacji ze strony samorządu? Inaczej będzie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, bo tam jest decyzja o dofinansowaniu pięćdziesiąt procent kosztów zadania. Doświadczenie pokazuje, że póki co rynek kupuje te zamówienia publiczne za wartości niższe od kosztorysowych. Zobaczymy, jak to będzie w dalszym ciągu, więc jest też spora lista zadań rezerwowych, które systematycznie dzięki oszczędnościom wchodzą do realizacji.
Sfinalizowana została ta inwestycja, która jak gdyby została zapoczątkowana jeszcze za rządów premiera Mateusza Morawieckiego, Rządowego Funduszu Dróg Lokalnych. I korzystając z okazji tego otwarcia, chciałbym podziękować tutaj mieszkańcom, którzy wykazali się wielką e, cierpliwością, bo jednak przez te parę lat były tutaj problemy z komunikacją. Na pewno przysporzyło im wiele kłopotów tutaj w dotarciu do centrum miasta. I jedną szczególną rzecz. Chciałbym tutaj podziękować samorządowcom, czyli radnym poprzedniej kadencji, również burmistrzowi, wiceburmistrzowi, wszystkim pracownikom Wydziału Inwestycji, ogólnie samorządowcom, że jak gdyby Nie potwierdzona została taka z góry taka reguła, która też funkcjonuje w niektórych miastach, że najważniejsze jest centrum. Ważne właśnie jest to, co się tutaj stało, że jednak Śródmieście jest też częścią miasta Prudnika i myślę, że tego dowodem jest właśnie oddanie tej inwestycji. I cieszę się, że również w naszych planach, choćby przyszłorocznych, również jako radni stawiamy się i stajemy za tym, aby nie tylko centrum, ale również te ulice w Śródmieściu otaczające, że tak powiem, centrum Prudnika również, że tak powiem, zmieniały się, były coraz ładniejsze i piękniejsze. Jeszcze raz dziękuję wszystkim radnym, samorządowcom, którzy parę lat temu podjęli decyzję, że akurat tutaj ten teren, taki troszeczkę jak gdyby zaniedbany i zapomniany na tamte czasy, dostał troszeczkę blasku i takiej nadziei dla tych mieszkańców, że jednak oni też tutaj u nas są pełnowartościowymi mieszkańcami. Dziękuję.
To jest bardzo ważny fragment infrastruktury miejskiej, zaniedbywanego obszaru przez całe dziesięciolecia. Wreszcie coś na tym terenie się bardzo pozytywnego zdarzyło. Staraniem władz gminy przy wsparciu rządowym, pieniężnym ta inwestycja jest dzisiaj finalizowana, z czego jestem bardzo rad. Cieszę się, że również dzięki dobrej współpracy z powiatem udało się ładnie to, co powstało, skomunikować z sąsiednią ulicą powiatową, ze ścieżką rowerową. Jest tutaj znacząca poprawa bezpieczeństwa właśnie na tym odcinku, gdzie droga stała się jednokierunkowa, dzięki czemu unikamy kolizji z rowerami jadącymi z góry, bo mogłoby się zdarzyć, że kierowca nie zauważy rowerzysty wypadającego zza kamienicy. Także te ścieżki rowerowe, ta infrastruktura chodników, ta świetna nawierzchnia, to wszystko było tutaj bardzo potrzebne i tego chciałbym panu burmistrzowi Kopterskiemu, panu burmistrzowi Zawiślakowi, ale i panu wojewodzie Pośpiechowi pogratulować i podziękować w imieniu mieszkańców całego powiatu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję uprzejmie. Naprawdę. Dzięki. Dobra, nie ma sprawy. Ciao. O, poszło.
Brawo.